Witajcie kochani. Ja jak zwykle w biegu, więc jadę i będę nagrywać. Ja dzisiaj e, o takim zjawisku. Kiedyś pamiętam, jak moje klientki, no jeszcze nie, nie tak dawno, cały czas w sumie, nie? Ale zawsze gdzieś e, rozmawiałyśmy o ghostingu i nie wiem, jak ja, czy ja to dobrze wymawiam, ale to jakby wiecie, o co mi chodzi. O totalnym znikaniu e, panów. Kiedyś było to tylko w fazie e, randek. Tinder, e, później te inne, inne fantastyczne portale. Przychodziły panie i... bo panowie chyba mniej, ale też. Ale u mnie akurat głównie panie. E, przychodziły, zresztą jeszcze mała dygresja, też nakręcaliśmy, nie wiem czy pamiętacie, takie miałam epizody <laughs> w filmikach, to jeden z nich też był coś, był na ten temat. Chodzi o to, że to jest zjawisko polegające na tym, że yy, na pocz- właśnie wiecie, smaczek w tym wszystkim jest taki, że ta osoba, która to robi, yy, pier- yy, jakby jej założeniem jest, po pierwsze jest, ma bardzo niską samoocenę, więc jej założeniem jest spowodować u ciebie podziw w oczach. Żeby spowodować u kobiety podziw, no to ta randka musi być super, tak? Ona musi usłyszeć, jak, usłyszeć, jaka jest wspaniała, cudowna, jak mu na niej zależy, jaką będziemy przyszłość budować, jak to w ogóle będzie cudnie. No i ja to nazywam kotwica, więc kobiety się na to zakotwiczają w sekundę, po prostu nadziewają się jak, jak ryba na wędkę. No i cóż, i nagle facet znika. Nie ma. No i oczywiście, że naturalnym odruchem jest ludzkim, e, co się stało, dlaczego? Dowiedzieć się, tak? No i kobiety dzwonią, wydzwaniają, a tu cisza w ogóle, cisza albo, albo wręcz e, takie powiedzenie weź wyluzuj, spadaj, nie? Na drzewo. I ja sobie tak z tym pracowałam, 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 ale ja mam wrażenie, że COVID spowodował, że to się przeniosło na inne obszary, na przykład na właśnie pracodawców i pracowników. Ja mam wrażenie, że to zjawisko, a umówmy się, to jest angielska wersja, której ja nie lubię wymawiać, jest moim zdaniem łagodną wersją przemocy. To jest inna nazwa przemocy, której my nienawidzimy tej, tego słowa przemoc, bo zobaczcie, ona jest twarda, tak? Tamto ghosting, bam, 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 fajnie jest. A tu chodzi o to, że to jest przemoc. Przemoc, przemoc, jeszcze raz przemoc. Ja mam wrażenie, że ja niedługo zwariuję od tej przemocy, od nadmiaru tej przemocy i od nazywania tego przemocą. No ale fakty są faktami, tak? W dzisiejszych czasach jest tak. <laughs> Powiem wam na przykładzie tego kebaba nieszczęsnego albo szczęsnego.
I to się, w mojej ocenie, to się bardzo nasila z miesiąca na miesiąc. COVID to też na pewno gdzieś rozkręcił. Przychodzi pracownik, pierwsza rozmowa, no super, super, zapraszam na dzień próbny, no bo u nas najlepiej jednak na dzień próbny. Osoba mówi, że bardzo mu zależy na pracy, czy jej w ogóle bardzo, bardzo, bardzo pół roku nie może znaleźć pracy, nie? No więc uruchamia jakiś taki, wiecie, już pokład, będzie dobrze. Przychodzi na dzień próbny, no rzadko, chociaż nie, no zdarza się, ale załóżmy, że przychodzi na dzień próbny, kończy dzień próbny, zadowolony, czy zadowolona, my też, z nadzieją, że będzie super. No i ponieważ ja już nauczona doświadczeniem, pytam wiele razy, czy proszę mi, po, proszę mi, e, poproszę, żeby mi pan, czy pani przekazała informację, jeżeli pani nie jest zadowolona, że pani nie przyjdzie dzień wcześniej, jeżeli pani już o tym wie, tak? Proszę. Nauczona doświadczeniem. Słuchajcie, zero. Po prostu totalne milczenie. Jak dzwonisz, to jest wyłączony telefon, cisza. Najpierw myślałam sobie, no dobra, młodzi ludzie, luz. Ale to dotyczy też i pięćdziesięcioletnich kobiet, e, i trzydziestoparoletnich. Słuchajcie, nic. W połowie tych ludzi oczywiście jest tak, że dostają pieniądze i idą pić, bo niestety COVID spowodował to, wczoraj słuchałam nawet badań, że wzrost, wzrósł, wzrosło spożycie alkoholu o trzydzieści procent. Słuchajcie, trzydzieści procent, no to to już jest poważna, poważna e, liczba. E, I to widać, wiecie, to widać. Może jak siedzę w ośrodku przed internetem, to ja tego nie widzę, ale jak jadę potem do kebaba, chyba dobrze, że go mam, to widzę, co się dzieje na mieście. No po prostu alkohol się leje. Alkohol i narkotyki się leją. E, standardem jest e, chodzenie z piwem. Ludzie zamawiają, tak jak wcześniej mówiłam, kebaba i lecą po piwo. Okej, no niech sobie piją, no. Tylko wiecie, no ja jako terapeuta uzależnień patrzę, obserwuję, rozglądam się. Kompletnie nie ma znaczenia, czy to są kobiety, czy mężczyźni. Mam wrażenie, że z kobietami jest coraz trudniej i coraz gorzej. Ech, ale ja o tej przemocy bardziej, tak? Przemoc, naprawdę, naprawdę. Chciałabym tego nie mówić. Chciałabym mówić, cudownie jest miłość, ludzie są wzajemni e, dla siebie, cudowni. No nie, nie, nie. Przemoc, przemoc, jeszcze raz przemoc. I niestety to, co mówiłam e, rok temu, będzie to rosło. Dlaczego? Dlaczego, że, dlatego, że wzrasta nam syndrom P T S D, a syndrom P T S D, jak chcecie, to sobie obejrzyjcie filmik, jest tym, że ludzie są agresywni, że jakby pamię-, pamiętacie filmiki o woj-, o wo-, Żołnierza, którzy wracali z wojny, oni byli agresywni, oni byli żo- bili żony, oni byli agresywni, odtrącali wszystkich znajomych, zamykali się sami w sobie. To jest P T S D. Tak, że jesteśmy bardziej agresywni, bardziej wyalienowani, um, nic nam się nie chce, nie nawiązujemy kontaktów. Co do jeszcze tej przemocy takiej znikania, znikania jeżeli, jeżeli ktoś, ludzie zaczynają to stosować e, wszechobecnie, no to nic dziwnego, że w, w poradniach jest coraz więcej związków, tak? Bo przemoc kwitnie. Są różne, różne tego formy, tak? Właśnie ten ghosting, tak? Czyli wycofywanie się z kontaktu, bardzo trudne. Wszystko oczywiście ma podłoże takie, że osoba znikająca chciałaby być podziwiana, ma niską samoocenę, chciałaby, nie może pomieścić, jak to moja ulubiona terapeutka mówi, nie może pomieścić uczucia rozczarowania w innych oczach. On, ty, on czy ona potrzebuje mieć tylko i wyłącznie te przyjemne wrażenie, tak, że jestem wspaniały, jestem cudowny. No jak to się nazywa? No nazywa się to narcyzm, moi drodzy. Narcyzm i niska samoocena. Więc zobaczcie, dzieją się niefajne rzeczy. Ja bym chciała mówić, że są fajne rzeczy, że sobie świetnie radzimy z kowidem. No sobie nie radzimy. I to też jest okej, tak? Tylko nazywajmy to e, faktem, a nie e, jakby wiecie, no ja mam wrażenie, że e, że coraz więcej, że tak powiem, pudrujemy syfa, a syf jest, syf, syf ma to do siebie, że może nie zawsze widać, co tam jest pod spodem. On ma na, na wierzchu ma, nie wiem, biały dzióbek, a pod spodem gnije ropa. I tak sobie dzisiaj wstałam i tak myślę sobie, a może jak ta ropa wybuchnie, wy, wypłynie, się ją wysączy, to w końcu się coś pojawi. Co by się miało pojawić? No miałaby się pojawić przede wszystkim uczciwość, szczerość, to co zawsze gadam, nie? Miałaby się pojawić miłość. Jak trudno jest dzisiaj kochać, jak trudno jest dzisiaj ludziom budować związki, bo albo są za nudne, albo za bardzo, wiecie, roller coaster, albo za blisko, a my się boimy bliskości, bo bliskość jest zagrażająca, zwłaszcza teraz, tak, kiedy nie wolno się nawet do, przytulić. Nie wiem, co się dzieje, ale mam nadzieję, że to się, że to się zmieni. Chcę w to wierzyć. Chcę Wam też zapodać, że przemoc, o przemocy będę gadać, bo, bo mnie ona też dotyka, tak? Jestem pracodawcą, który ciągle <laughs> jest, wiecie, ja jestem ciągle w zdziwieniu. Wczoraj miał przyjść kolejny pan. Um, będę, na pewno będę, na którą mam być? Na czternastą, super, ja tu już koszulki, wiecie, bajery, rowery, śmery.
Wiecie, ta moja <laughs> naiwność, wrażliwa, wrażliwa naiwność każe wierzyć ludzi, w ludzi, e, bo z drugiej strony, jeżeli ja nie będę wierzyć ludziom, to co mi zostaje innego? No zgorzknienie <laughs> chyba tylko, a to jest ostatnia rzecz, jaką bym chciała i pragnęła. Więc cóż robię? No szukam dalej. E, mój zespół w ośrodku i zespół w kebabie pozwala mi nie, e, nie zniechęcić się, nie rozczarować się ludźmi. Pozwala mi wierzyć w ludzi. E, I tak sobie zastanawiałam się zawsze, co, o co tu chodzi. Moim zdaniem chodzi tu o wartości. Wiecie, jeżeli, jeżeli ktoś ma w sobie jakieś wartości, jakieś zasady, jakąś, nie chcę nazywać lojalność, bo z tą lojalnością u D D A jest różnie, jakoś w jakimś sposób nauczona, wychowana odpowiedzialności, to oni tacy będą i w związkach, i w pracy, i w przyjaźni będą odpowiedzialni albo mogą popełniać błędy, tak? Ale będą odpowiedzialni, odpowiedzialni. Będą mieli zas- zasady jakieś, tak? A jeżeli ktoś nie został tak wychowany, wiecie, z, próż- z próżnego to i Salomon nie naleje, więc to, co z tym plecaczkiem mówiłam, jeżeli ktoś nie ma w plecaczku nic, a ma kamienie, to kamieniami rzuca. Taka zasada. Co do uzależnień, też mam wrażenie, że pracodawcy będą mieli duży problem teraz z osobami uzależnionymi. Sama się też borykam z tym. I to nie w terapii <laughs> uzależnień, bo tam odnoszę sukcesy czasami. Czasami nie, bo to taka choroba. No i cóż, no, no nie, będę robiła wszystko, żeby, żeby się nie zniechęcić do ludzi, bo jednak nie chciałabym zgeneralizować, że wszyscy tacy są. Chociaż skala tego zjawiska zaczyna mnie naprawdę, wiecie, przerażać, bo no tak procentowo bym powiedziała, że to jest osiemdziesiąt procent. I tutaj oddaję też szacun wielki, szacunek wielki dla osób, które przyszły do nas do pracy i tam po godzinie dwóch powiedziały, albo my im, albo oni nam, powiedzieli na, powiedzieliśmy sobie, że no sorry, ale ta współpraca nie wypali, nie? I wtedy jest, wiecie, takie, takie poczucie dobrze spełnionego obowiązku, chociaż no nie wiem, czy to jest obo- obowiązek, tak, ale poczucie dobrze spełnionej roboty, nikt nikogo nie obraził, nikt nikogo nie wykorzystał, nikt nikogo nie porzucił, tak? Ten ghosting jest o tyle bolesny, słuchajcie, on jest bardzo bolesny dla osób, które wychodzą z rodzin dysfunkcyjnych, bo w rodzinach dysfunkcyjnych, słuchajcie, to małe dzieciątko jest niedokochane, więc jak przychodzi facet czy kobieta i mówi, jesteś wspaniała, jesteś cudowna, patrz, obiecuję ci podprogowo, że cię będę kochać i cię w końcu ukocham, no dla takiej osoby z rodziny dysfunkcyjnej no nie ma nic lepszego po prostu. Jest to obietnica wszystkiego, co najlepsze.
Ale on jedzie powolutku, a ja nie mogę zjechać. No dobra, no taka to jest ten. Ostatnio mnie Ubery napadają. Wczoraj miałabym wypa- stłuczkę z Uberem. No dobra. I dlatego słuchajcie, to, to yy, ten ghosting jest tak, nie wiem, czy dobrze mówię, jest tak trudny, wiecie, bo on niesie obietnice. On niesie obietnice z dwóch stron, bo, bo dla kobiety niesie obietnicę, że będę miała faceta fajnego, cudownego, który będzie mnie y, traktował jak królową, y, dla której, dla którego będę wyjątkowa, a z drugiej strony jest y, też takie, chciałbym widzieć podziw w twoich oczach, ale boję się, że mogę go przestać, że ja mogę go nie zobaczyć, że ja mogę, nie wiem, że mogę ciebie rozczarować. Tu najczęściej wchodzą pewnie mamusie, nasze ukochane mamusie, że ja mogę ciebie rozczarować, bo mamusie najprawdopodobniej były ciągle rozczarowane takimi panami lub ich ojcami. No, tak sobie skaczę po tym ghostingu, ale tak czy siak kończy się to przemocą, jakby tego nie nazywać, jest to przemoc. I będę marudzić o przemocy, bo przemoc jest przemocą, a nie jakimiś odmianami. Nie wiem, do czego była potrzebna ta odmiana, e, nazwanie tej odmiany. No spoko, no była potrzebna, to jest. Ja tego nie zmieniam. Ludzie to już kupili, przyzwyczaili się do tej nazwy i spokojnie. Ona im też pozwala nie, nie złapać takiego <gasps> jak to przemoc? O Boże, przemoc mnie spotkała. Wiecie, to jest okej, tyle tylko, że ten ghosting ma dokładnie te same skutki um, odczuwalne dla osoby porzuconej, jak zwykła przemoc, bo to rodzi bezradność, bo to rodzi porzucenie, uczucie porzucenia, uczucie, wiecie, takiego oszołomienia typowe dla przemocy, dla ataku przemocowego. I, i niestety ja na przykład się złoszczę werbalnie na zewnątrz, złoszczę się na tą osobę, a większość ludzi wtedy szuka winy w sobie i przyczyny, czyli kobiety myślą sobie, no tak, muszę być beznadziejna, no tak, za mało się starałam, no tak, e, znowu mnie to spotkało. E, ogólnie rzecz biorąc, ta auto, e, pojawia się autoagresja, tak? Ja mam, <laughs> ja mam agresję na zewnątrz, a większość ludzi ma agresję wewnątrz, czyli Boże, co robię nie tak? Co ja robię nie tak, że mnie to ciągle spotyka? I to ciągle jest przerażające. To słowo ciągle jest przerażające, bo tego naprawdę jest dużo. No dobra, dojeżdżam już do ośrodka, żeby wam już nie przynudzać o tym ghostingu i przemocy i tak dalej.
Mam nadzieję, że się jako, jako społeczeństwo, jako naród ogarniemy. Ja nie, nie cierpię polityki, ale zaczyna mi się składać to z polityką, że dlaczego, dlaczego nic nie robimy, dlaczego nic się tu nie dzieje, nic się tu nie zmienia, pozwalamy na różne rzeczy niefajne. No właśnie dlatego, że jesteśmy w nieustającej przemocy, w nieustającym syndromie P T S D. No i prze-, a przemoc, pamiętacie co robi? Przemoc rodzi niemoc. I nam się wydaje, że coś robimy, ale nic nie robimy. Dobra, ja z polityką to z daleka, z daleka bardzo, ale wiecie, kocham mechanizmy. Dobra, yy, co tam, co tam dobrego, co tam dobrego. Jadę do ośrodka, popracuję. Dzisiaj mam naszą wtorkową grupę, która powolutku, powolutku się zamyka i to jest cudowne. Yy. No i cóż, życzę Wam fajnego dnia. Jest słoneczko śliczne, pogoda super. Bawcie się, kochajcie się, nie poddawajcie się przemocy, nazywajcie przemoc przemocą, bo to nic strasznego. I cóż, życzę miłości, dużo, dużo miłości i wrażliwości i otwartości na drugą osobę. Papa, buziaki.